Kiedy dzieci chcą harcować, to dorośli mają czas. Pokój pełen jest zabawy, krzyk gonitwy, piski wrzask. Nocą wstaje świat fantazji, różnie w nim się może dziać. Statkiem może być odkurzacz, ale w końcu trzeba wstać. Co się dzieje, co się dzieje, to właśnie wstaje Tata Lew. Kiedy zacznie się opowieść, raz, dwa, raz, dwa, już jest! Czasem, gdy powietrze wypełnia woń dalekich krajów, a południowe słońce jest ostrzejsze niż meksykańska przyprawa chili, wówczas lwiątka marzą o przygodach na prerii.
Dziś jakoś pachnie pustynią i prerią.
Dzikim Zachodem.
Co wy tam wiecie o Dzikim Zachodzie, żółtodzioby?
A ty co wiesz, Mondralo?
Mnóstwo rzeczy. Mój brat Piw-Paf mieszka tam od dawien dawna. To prawdziwy bohater westernu.
Ale przecież Dziki Zachód już nie istnieje.
Dziki Zachód żyje wiecznie. A może myślicie, że kłamie?
A jak się tam dostać? No tak, tato, mówił całkiem serio, że gdzieś jest jeszcze Dziki Zachód, prawda?
Aha, dlatego chcemy się tam wybrać. Najlepiej od razu, może pociągiem?
Aha, my też.
Skoro tak, zaraz wracam. Zatem, moi drodzy rodzice, jeżeli wasze dzieci marzą o Dzikim Zachodzie, to sprawcie im tę przyjemność.
Wytrzymaj! Uszy do góry! Uratujemy cię! O!
No i jak? Uwolnicie naszego wodza?
Co jest? Dlaczego czerwonoskórzy zatrzymali pociąg?
To wasza ostatnia szansa, albo wyślemy bladą twarz do krainy wiecznych łowów.
Teraz migiem!
Przeklęte blade twarze! Szybko, pośpiesz się!
Mam go!
Raz, dwa, wskakujcie wszyscy!
A niech to blade twarze nam umknęły.
Drogowskaz w lewo dokądkolwiek, do góry kraina wiecznych łowów, w prawo dziki zachód, ojej, a, o, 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 pif, paf, o, proszę nie rób mi krzywdy, ja tylko...
Prawdziwy strach, bracie, obleci cię dopiero na widok bandy Daltona.
Daltonowie? Jak to?
Jak nic, są w drodze do miasta. Gdy ktoś mieszka na Dzikim Zachodzie tak długo jak ja, ma nosa do takich spraw. Nędznych łotrów wyczuwam na 100 mil pod wiatr. Wkrótce będzie 12, a więc samo południe. Powinienem być w mieście, gdy ci dranie się zjawią.
Ojej, a ja?
Ty lepiej trzymaj się od nich z daleka, dobrze ci radzę.
Dodge City, wysiadać! Dodge City!
Dodge co?
No, wysiadać!
Ciekawe, gdzie my jesteśmy. Wszystko nagle wygląda tak prawdziwie.
Wcale nie wygląda, tylko jest prawdziwe.
Musieliśmy przejechać przez tunel czasu. Meksykańska mysz miała rację, Dziki Zachód istnieje.
Hej, patrzcie, on wygląda jak...
Do licha, banda Daltona!
Chyba musimy troszeczkę rozruszać ten grajdał. Co wy na to, chłopcy?
<laughs> Jasne! Czas prask łop!
Możemy mieć kłopoty, co?
Chyba powinniśmy mieć tych czterech na oku. No, skoro już tu jesteśmy.
Cześć, szeryfie. <laughs> Jak tam leci?
Czego tu szukacie?
<laughs> Niczego. Chcemy tylko napaść. No. Au!
Strzelić sobie kielicha i nic więcej.
Ojej, <laughs> haha, świetnie wyglądasz, tato. Super.
Trzeba zbadać, co konują ci czterej bracia. Najlepiej się rozdzielmy.
Co podać panom?
Sok! Podwójny ajerkoniak. Ale bez alkoholu. Kumasz? No to chłopcy, wypijmy za skok naszego życia.
Nieźle to wymyśliłeś, żebyśmy napadli na pociąg. <laughs> Przebrani za Indian. Ty masz łeb, chłopie, umiesz główkować.
Ma się te pomysły. Szeryf będzie myślał, że nie mamy z tym nic wspólnego. A my z łupem ulotnimy się do Meksyku. Na zawsze. <laughs> Hej, barman, jeszcze raz to samo.
Słyszeliśmy wyraźnie, tatku. Szeryfie, musimy ostrzec Indian.
To niemożliwe, dzieci. Żadna blada twarz nie odważy się wejść dobrowolnie na teren czerwonoskórych.
O rety, no i co teraz?
Hej, Joe, można wiedzieć, jak długo już tu stoicie?
Ech, 3 tygodnie, 5 dni i 8 godzin. Bo co? Ha?
Jak ten czas leci. Hej, wy tam!
Chodzi mu o nas.
Jesteście nowi w mieście, tak? Was żółtodzioby wyczuwam na 100 mil pod wiatr. A, już rozumiem. Nie jesteście prawdziwymi kowbojami. Pochodzicie z innego świata, prawda?
Jak to? Skąd wiesz?
<laughs> Ponieważ na Dzikim Zachodzie nie ma plastiku. Poza tym sam kiedyś przejechałem przez tunel. Od tamtej pory tu tkwię.
Czy to znaczy, że już nie możemy stąd wrócić?
Możecie, jeśli przed zachodem z powrotem przejedziecie przez tunel. Jeśli nie, to macie pecha. Na Dzikim Zachodzie każdy ma tylko jedną szansę. Ja wtedy swoją straciłem.
Jeśli jednak Daltonowie napadną na pociąg...
Daltonowie?
Tak, planują przebrać się za Indian, a potem z łupem zwiać do Meksyku.
Przeklęte łotry! Wiedziałem!
Zaraz, <clears throat> chwileczkę, dokąd idziesz?
Do obozu Indian. Wódz to mój przyjaciel. Koniecznie muszę go ostrzec.
My też idziemy z tobą.
Och, Kit, ty przynosić złe wieści.
Wiem, mój przyjacielu. Dlatego jak najszybciej trzeba opracować plan.
Panie wielki wodzu, my musimy zdążyć na pociąg.
Kim być te żółtodzioby?
To moi przyjaciele podsłuchali wielki wodzu rozmowę bandytów.
Mój lud być bardzo wdzięczny bladym twarzom. Huk!
Huk!
Wielki wodzu, kości przemówiły. One rozwikłać problem. Okropnych braci Daltona tylko fantazja pokona.
Tylko fantazja pokona. Kości czarowniku lubią zagadki.
Chyba wiemy, co kości mają na myśli, panie wielki wodzu. Czy ci czterej tam umieją jeździć konno?
To moi synowie, dobrzy wojownicy, dobrzy jeźdźcy.
To doskonale. Zatem uważajcie. Wy dwaj pójdziecie do szeryfa i powiecie mu, że...
Która jest godzina?
2 minuty, nie, 3 minuty po siódmej.
Pociąg! Jedzie pociąg!
Naprzód! Na co czekamy?
To oni! Widzisz, szeryfie, mieliśmy rację.
No już, dawać forsę, albo się z wami rozprawimy.
Hej, chwileczkę. Zaraz, zaraz, to nasz pociąg. Chyba że chcecie wojny z Daltonami.
Daltonami? Przecież wy nie możecie być Daltonami. Też coś.
Nie? A niby dlaczego?
Ponieważ Daltonowie to my, frajerze. A teraz zjeżdżać mi stąd w te pędy, bo zaraz was...
To wy!
Co? A ja niech to, a niech to, a niech to!
Dobra robota, chłopaki. Aresztuj ich, tato.
Czeka was piękny urlop za kratkami, łotry.
O rety, słońce zachodzi, nie mamy czasu.
No, szybko, szybko! Wsiadajcie do pociągu. Raz, dwa! Pełną parą naprzód!
Zaraz wam pokażę, co potrafię, mój drogi.
Niechaj Manitu zawsze wam sprzyja.
Ja też chcę być kowbojem! Ja też! Udało się! Dzięki wielki Manitu! Dzięki, Piff-Paff!
Dzięki, Piff-Paff, nigdy cię nie zapomnimy! Nareszcie, a już myśleliśmy, że nigdy was nie zobaczymy.
Martwiliście się?
Ciekawe, jak długo nas nie było? 3 godziny? 5? A może dłużej?
Dłużej.
Opracowanie Telewizja Polska, Agencja Filmowa. Reżyseria Andrzej Bogusz. Dialogi na podstawie tłumaczenia Krystyny Żuchowicz, Grażyna Dyksińska. Dźwięk Jakub Milencki. Montaż Zofia Dmoch. Tekst piosenki Krzysztof Rześniowiecki. Opracowanie muzyczne Eugeniusz Majchrzak. Kierownik produkcji Monika Wojtysiak. Wystąpili Marcin Przybylski, Jolanta Wilk, Agnieszka Kunichowska, Iwona Rulewicz, Anna Apostolakis, Leszek Zduń, Cezary Kwieciński, Tomasz Bednarek i inni.